Udało się kontynuować naszą tradycję, jaką jest Lokomotywa Cup. Już dawno, dawno temu zapoczątkowaliśmy ją i w rocznikach, które do naszej akademii chodzą, robimy ten turniej. Udało się do niego powrócić po jakiejś krótkiej przerwie i dalej kontynuujemy tą tradycję. Zagrały na hali w Chrzanowie roczniki 2.12, 2.13 i rocznik 2.15. Zapraszaliśmy drużyny tutaj z najbliższej okolicy, nie sięgaliśmy po drużyny z daleka. No i myślę, że dzieci mogły porywalizować nie tylko ze sobą właśnie na treningu, ale również z rywalami. Co ważniejsze, wystąpiły u nas wszystkie dzieci, tak? Czyli nie wybieraliśmy tylko najlepsze dzieci, które mają najwyższe umiejętności piłkarskie, tylko wszystkie dzieci mogły wystąpić w tym turnieju i sprawdzić się w rywalizacji z rówieśnikami.
Oni bardzo ciężko trenują w ciągu tygodnia i to, co ja mogę powiedzieć jako trener tej grupy, no to tutaj naprawdę jestem pod wrażeniem chłopaków, bo szczególnie to, że oni chcą trenować, chcą przychodzić na treningi i przynajmniej u mnie w mojej grupie jest tak, że oni nie opuszczają żadnej jednostki treningowej i teraz tutaj w tym jakby turnieju halowym to wychodzi, tak?
Dzięki temu, że jeszcze kibice mogą w jakimś odsetku wejść na halę sportową, to mogli pokibicować swoim dzieciom i myślę, że sporo, sporo grania było w ten weekend w hali w Chrzanowie. Wszystkim dzieciom też wręczyliśmy medale, tak? Czyli każde dziecko ma, mimo tej rywalizacji, że ktoś wygrał, ktoś przegrał, to jednak wszyscy dostają pamiątkowy medal i to jest właśnie dla nas najważniejsze w tych kategoriach wiekowych, a także to, że no trening, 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 a później mecz, tak? Czyli sprawdzamy swoje umiejętności w rywalizacji z przeciwnikiem i to jest dla nas bardzo istotne. Już dzisiaj planujemy na nowy rok Lokomotywę. Jak tylko terminy będą potwierdzone, to będziemy zapraszać drużyny.